Szanowni uczestnicy Orszaku Trzech Króli, drodzy kolędnicy.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich, którzy wychodzą na ulice polskich miast i miasteczek, by razem iść do bożonarodzeniowej szopki. Łączymy się z Państwem w radosnym świętowaniu.
Ponad 2000 lat temu w drodze do betlejemskiej groty spotkały się osoby, których życiowe ścieżki wcześniej się nie przecinały. Byli to pasterze z okolicznych wzgórz, ale też trzej królowie ze swoimi orszakami.
Podobnie dzieje się dzisiaj, gdy spotykamy się w naszych miejscowościach, uczestnicząc w barwnych korowodach. Od kilkunastu lat obchodzimy Święto Trzech Króli, podejmując w nowy sposób starą jasełkową tradycję.
W tym roku orszaki odbywają się w całej Polsce i w wielu miejscach za granicą, w Niemczech, Wielkiej Brytanii, a także w niektórych miejscowościach Ameryki Południowej i Północnej oraz Afryki. Tysiące ludzi przy śpiewie kolęd wyruszy za światłem gwiazdy, by zanieść w świat dobrą nowinę o jedności i pokoju.
Wszystkim uczestnikom tegorocznych orszaków życzymy udanego świętowania.
Niech radość wspólnego kolędowania trwa przez cały 2024 rok.
Wszystkiego dobrego!